Dobry wieczór, dzień dobry, witam serdecznie. Ja już zostałem w Szubinie powitany, ja nie wiedziałem, że tu takie niespodzianki są, że to takie gościnne miasto, bo nie wiedziałem, jak tu dojechać do Domu Kultury. Wychodzę z samochodu, nawet nie zdążyłem zamknąć drzwi, a już jakiś pan podchodzi, mówię, komitet powitalny.
Dzień dobry panu. Panie kierowniku, nie ma pan czasem 2 złotych, taki pan ma samochodzik.
Zawsze jakieś powitanie. Pewnie gdzieś niedaleko Biedronka była. Z mojego doświadczenia wynika, że tam, gdzie są żule, tam jest i Biedronka. Kiedyś miałem gorszą przygodę z żulami. Wychodzę po lekkiej imprezie z akademika, idę do Biedronki i znowu.
Dzień dobry panu, ale pan ma grubą kieszeń, pewnie cała kieszeń złotówek.
A za sklepu jego kolega: Stefan, zostaw go, to nasz! Nie poznajesz po twarzy! Faktycznie nie wyglądałem wtedy najlepiej. Szubin to fajne miasto. Macie Biedronkę, macie rynek, nowy rynek. Jest dobrze, ja pochodzę z Mroczy, też mamy Biedronkę, mamy rynek, nie mamy kostki brukowej. Jeszcze. Ale znając ludzi z Mroczy, to może być nawet ta z Szubina za chwilę. Wcale bym się nie zdziwił, w końcu niedaleko. Słyszałem, że fontannę też będziecie mieli nawet. Macie już. No to super, to jeszcze będzie się na spacer wybrać. Ja już... Słucham, tak, z Mroczy, dokładnie. Takie małe coś koło Bydgoszczy. Koło Bydgoszczy za Nakłem. Ja już jestem na szczęście po studiach, co widać, ostatnio przytyłem. Chociaż nie zgodzę się z tym, co ludzie mówią, że studenci źle jedzą. Ja się z tym zupełnie nie zgodzę. Ja na studiach cały czas jadłem dobrze. Przez całe studia, całe 9 lat. Było trochę przygód. Przez całe 9 lat jadłem zawsze na obiad dwa dania. Codziennie. I to dwa drugie dania. Ryż i makaron. Teraz już pracuję, wiem, jak smakuje schabowy. Koledzy mi opowiadali. Chociaż to, że skończyłem studia, ma też swoje złe cechy, bo już nie dostaję paczek z Caritasu na święta. No, ale przyszedłem tutaj, żeby wam opowiedzieć o czymś takim. Ostatnio wymyśliłem sobie, że jak ludzie się zapoznają, chłopak, dziewczyna, czy to pan, czy pani, wieczorek zapoznawczy, dyskoteka, obojętnie co, to jest prawo, które to reguluje. To się nazywa teoria podrywu. Więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby ją zastosować, to wystarczy zastosować ten prosty wzór.
Tak, to by było na tyle odnośnie wzorów. Teraz przejdźmy do praktyki. O co chodzi w teorii podrywu? Mamy, prawda, jakąś sytuację, jest praca i pan jeden, tu wpadła mu w oko pani A. On smali cholewy, do niej myśli o niej całymi nocami, nie śpi, ale pani A w ogóle nie patrzy, ona go nie widzi. Ona go nie zauważa zupełnie. Ona widzi tylko pana czwartego. Podobnie tak jak i pani B, i C, i D. One wszystkie w niego jak w obrazek, a on nic. Zupełnie w ogóle ich nie widzi, nie zauważa, cześć nie odpowie, zupełnie nic. Jest niewidomy. Idźmy dalej. Mamy nasze społeczeństwo i jak powiedział kiedyś Karol Marx, taki ekonomista, społeczeństwo jest podzielone na tych, którzy posiadają środki produkcji, na tych, którzy nie posiadają. W mojej teorii środek produkcji to kobieta. I tutaj panie mogą sobie pomyśleć, że jestem szowinistą. Otóż nie. Znaczy... Czasami. No nie, nie jestem. Dobra, mniejsza o to. Dlaczego kobieta jest środkiem produkcji? No bo produkuje najwięcej dobra. Wszystko co dobre, piękno, delikatność, wrażliwość, wszystko jest od kobiety. No są jeszcze środki zastępcze, takie jak wódka, whisky, piłka nożna, żużel. Teraz w Szubinie fontanna jest. Też takie zastępstwo. No i ten pan posiada, prawda, swoją panią, ten pan dwie posiada, dlatego taki bardziej uśmiechnięty. Ten pan pięć, od ucha do ucha uśmiechnięty. Gdyby nie uszy, to by dookoła głowy miał. To jest nieważne, im więcej, tym lepiej. Z moich badań naukowych wynika, że od 3 do 5 to jest taka optymalna liczba, która pozwala się wyspać, a ci są tutaj panowie no smutni, no nie mają swoich kobiet, no to jak mają być weseli? Idziemy dalej i te dobra się dzielą, prawda? Mamy w społeczeństwie podział dóbr, <laughs> tak ta gramatyka. Prawda? I te dobra się dzielą. Mamy tutaj jedną panią, prawda, włosy, ona była u fryzjera, ma trwałą. Problemy techniczne. Mamy tutaj drugą panią, ale ona jest niezadowolona i ta pani daje więcej dobra niż ta. Czyli okazuje się, że w różnych państwach to się dzieli, prawda? W jednym państwie mamy więcej atrakcyjnych kobiet, w drugim państwie mamy mniej atrakcyjnych kobiet. I to też można zapewne za pomocą jednego czynnika łatwo obliczyć. Jest coś takiego jak współczynnik nierówności społecznej, który nam mówi, jaki jest stosunek kobiet atrakcyjnych do mniej atrakcyjnych. W Polsce jest to 0,32, czyli na jedną taką rozchwytywaną panią przypadają trzy takie, o, ta jest tam niesympatyczna, ta jest taka mała, Ta jest trochę za chuda. No mniejsza o to. Tutaj mamy Stany Zjednoczone i 0,51, czyli jeszcze wyższy ten współczynnik, czyli na jedną taką atrakcyjną przypada raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich mniej atrakcyjnych. Ta pani jest anorektyczką. To jest ludzik Michelin, nie wiem czemu tutaj jest. Ta pani ma dwie głowy, też się ciężko znaleźć faceta. To jest niesympatyczna, to jakaś murzynka, mniejsza o to. Idąc dalej i mamy na przykład Niemcy, prawda? Polska, Stany, Niemcy mają 0,999999. Co to znaczy? Że na jedną atrakcyjną kobietę w Niemczech przypadają całe Niemcy nieatrakcyjni. To znaczy, że te Niemcy musimy unikać. Mamy prawo popytu, który mówi, że wraz ze wzrostem ceny, która idzie do góry, maleje popyt, czyli tutaj jest 100, tu jest 0, no bo jak coś jest droższe, to nie chcemy tego kupować, ale mamy też w ekonomii taki efekt Veblena, który mówi, że mimo tego, że cena luksusowego towaru wzrasta, to wzrasta też popyt. No i prawda, mamy taką panią, no i popyt na nią, no nie jestem wybitnym plastykiem. I popyt na nią jest duży, temu panu na nią zależy, prawda? Chociaż ona mu marudzi, ona powie: poszlibyśmy do kina. Byliśmy wczoraj. Kiedy to było? Może kupiłbyśmy dżinsy? Masz dużo. Mam 31 par. A kwiecień ma 31 dni, to jest za mało. Ale masz brzuch, może byś poszedł na siłownię. Przecież chodzę. Po co ty na tą siłownię dupy wyrywasz? Tak dalej. Ona mu marudzi, ale on nic. On się stara, on jakąś książkę przeczyta albo kupi, to wystarczy. Jakiś prysznic sobie weźmie. Facet się stara generalnie. Zależy. Teraz przechodzimy do rzeczy bardziej zaawansowanych. Clue, czyli strefy erogenne, prawda? Jak już oni się poznają i tak dalej, to gdzie, prawda, łaskotać i tak dalej, wiemy. I tutaj narysujemy sobie dwie kobiety, znaczy jedną kobietę, żebyśmy ją mieli. Dobra, ona tańczy w zespole Mazowsze. <laughs> To jest taka sukienka. Prawda? I tutaj mamy ją od przodu, ale strefy erogenne są od przodu i od tyłu, no więc narysujemy tą samą kobietę od tyłu. To nie jest ta sama kobieta.
Ta jest... ma chorobę barku. Ale nie będziemy jej dyskryminowali przez to, że ma chorobę barku. Tu jest przód, a tu jest tył, ale nie możemy napisać, że tył, no bo jak pisać, że kobietę bierzemy od tyłu, no to napiszemy, że tu są plecy. Czyli tu mamy P, tu mamy P, wszystko jasne. Przód i plecy. No i takie strefy erogenne od przodu są wiadomo, dekolt, brzuch i tamtego, tutaj plecy, ramiona całe, za kolanami, tu ma większe kolano. Tutaj gdzieś ma łokieć pewnie. Czyli kobiety mają dużo tych stref erogennych. A teraz zobaczmy, jak to wygląda u mężczyzn. Tu musimy też narysować, może teraz wyjdzie mi jakoś lepiej. Noga jest, druga. O, to jest hardkorowy koksu, dobra, on jest stejki. Gdzie są strefy erogenne u mężczyzn? Jest ich mniej. Raz, dwa, trzy. To nie znaczy, że on lubi być gilgotany pod pachami na stopach. To znaczy, panowie, że od czasu do czasu, prawda, do jakiejś drogerii. Faceci nie lubią chodzić po drogeriach, ale dezodorant i skarpetki można już kupić nawet monopolowym. Dalej jest takie prawo, złota proporcja Vilfredo Pareto, włoskiego matematyka, 80 na 20, tak, że różne rzeczy się dzieją. I tak u mężczyzn niestety ta proporcja mówi, że 80% mężczyzn myje się w 20% swojego ciała. Niestety. To znaczy, że jeżeli mamy 5 100%, to tak, podzielmy takiego na, to będzie jedna część ciała, druga, trzecia, czwarta, no to niech ten sobie umyje rękę, ten też sobie umyje rękę, leworęczny, ten sobie umyje głowę, ma włosy jeszcze, ten sobie umyje nogę, a ten szczęśliwiec wykąpie się cały, no to zadowolony. To jest ta mniejszość w społeczeństwie. Teraz wracamy do stref erogennych kobiet, bo panowie, są dwie najważniejsze strefy erogenne kobiet. Oczy i uszy. <laughs> Oczy i uszy. Mniejsza o to, jak kobieta, prawda, czy ją podrapiemy, czy ją pogłaskamy. Kobieta musi słyszeć, prawda? Ona musi słyszeć, że to jest ta nasza kobieta, że to jest ta jedyna. Tu zdradzę parę tajemnic, na przykład dodatki. Patrzymy, zwracajmy uwagę na kobiece dodatki. Ona ma jakiś kolczyk, naszyjnik ma z kłem dinozaura, mniejsza o to. I trzeba jej słodzić. I tu jest pan i on tak, prawda, ale masz ładny naszyjnik, do twarzy ci z tym naszyjnikiem, a kolczyki masz, a buty ci pasują do kolczyków. I ta kobieta jest zadowolona, prawda? Ona musi wiedzieć, że jest rozchwytywana, że to jest ta, musimy o nie dbać. Czasem jakiegoś kwiata trzeba jej kupić. No nie, takiego to kolegom.
Mniejsza o to. No i na koniec doszliśmy do sedna tematu. Mamy równanie podrywu, prawda? Tutaj sobie narysujemy panią i pana. To jest nasza pani. Jak ona będzie miała na imię? Jak? Genowefa. Piękne imię. A tutaj będziemy mieli dżentelmena. Jak on będzie się nazywał? Teofil? No, to bardzo często spotykane. Kto nie zna Teofila, prawda? Teofil i Genowefa, Boże. Jeżeli będą mieli dzieci, dziecko będzie miało podać imiona rodziców, to nie będzie miało łatwo. Oni się, prawda, poznają, nie wiem, gdzie się mogą poznać, na dyskotece w Szubinie albo na rynku się poznali się na rynku. Tu ma takie dziury, on ją wziął na ręce, przeniósł ją do fontanny, tutaj. No to zaprosił ją gdzieś na miasto, na kawę, żeby coś wypili, no to piją jednego drinka, on stawia, piją drugiego drinka, trzeciego. I to jest faza najważniejsza, trzeci drink. I tutaj stają na skrzyżowaniu albo parkiet, no ale nie wiadomo, czy Teofil dobrze tańczy, ma jedną nogę krótszą, drugą dłuższą. Nie tańczy dobrze. Więc Genowefa idzie sobie do toalety przypudrować nosek, a Teofil zamawia drinka kładącego. Tutaj znowu wracamy do konstrukcji Pareto 80 na 20. 80% drinka kładącego to jest 20% Red Bulla. Czyli tak, szklanka do drinków ma 300 ml, puszka Red Bulla 250 to jest 1/5, czyli wychodzi, że w naszym drinku 50 ml to jest Red Bull, a 250 wódka. Genowefa wraca z toalety, pije drinka kładącego i teraz już mogą iść na parkiet. Nieważne, czy Teofil umie tańczyć, nieważne, czy ma nogi, w zasadzie nawet nieważne, czy on jest, bo po takim drinku Genowefie już jest wszystko jedno. Tak to by wyglądało, w ten sposób przedstawiłem swoją teorię, mam nadzieję, że zostanie ona użyta w Szubinie. A mi nie pozostaje nic innego, tylko wybrać się na rynek do Szubina, prawda? Także dziękuję i życzę miłego wieczoru.